Uwaga! Treści przekazane w filmie przeznaczone są tylko dla widzów z dużym poczuciem humoru. Pozostałych prosimy o wyłączenie odbiorników.
Adaś, co ty tutaj robisz?
Oj, cześć Lideczka. Wiesz co, odpoczywam. Odpoczywam, ale pomożesz wyjść mi tutaj?
Proszę bardzo.
Tutaj trochę jeszcze. O, widzisz, dziękuję Ci bardzo.
A co to jest?
Ta rura to jest rura karbowana. Rury karbowane możemy
Do czego one służą?
zastosować jako studzienki rewizyjne bądź studzienki na deszczówkę.
A powiedz mi, Adaś, a jakiej wielkości sprzedajemy tych rur?
Mamy dostępne na magazynie trzy wielkości. 600 mm to jest ta czarna największa, 425 mm dokładnie to koło Ciebie i 315 najmniejsze.
A powiedz mi, a jakie długości ich sprzedajemy?
Długości sprzedajemy w zależności od tego, jak klient sobie życzy, ale przycinamy je co pół metra. Nie? Pół metra, metr, półtora, 2,5 do 6 metrów, bo takie są wymiary.
Tak jak sobie klient życzy. No dobrze, Adaś, a powiedz mi jeszcze, a co to jest na przykład to tutaj?
To jest kineta zbiorcza. Ona tutaj zbiera wodę z różnych punktów i ma jeden odsył. Przychodzi w ten sposób, w każdej kinecie jest uszczelka. Wkładasz taką rurę, w zależności jak masz poziom gruntu, to tak możesz sobie tą wysokość dobrać.
A to tutaj?
To jest dno. Dno przychodzi zamiast kinety. Jeżeli byś chciała mieć taką studzienkę na deszczówkę i tak samo to może być.
A powiedz mi, Adaś, bo jeszcze się zastanawiam, a co to są te dwie rzeczy tutaj? Bo to klienci też często pytają.
To jest pokrywa. To jest pokrywa przeznaczona typowo na ogród, że mogą ludzie po niej chodzić, jeździć rowerami. Taka zwykła plastikowa. W ten sposób śruby się odkręca, wkręca się z boku i to jest zabezpieczone.
A jakie to jest ciężkie.
To jest teleskop. Teleskop z włazem, w zależności też od wysokości gruntu. Też przychodzi uszczelka, tą, którą trzymasz w ręce. Możesz sobie tutaj wyregulować. To jest teleskop z włazem A15, czyli też ruch pieszy i rowerowy, ale w hurtowni mamy w klasie B125, czyli dla samochodów do 12,5 tony.
Czyli mogą jeździć po tym aucie.
Tak, i D400, czyli już ciężarówki.
No dobrze, to w takim razie zapraszamy do hurtowni CETEL.
Zapraszamy.